I również przyznajcie sobie miejsce w rankingu. No i na koniec chciałem wam powiedzieć, nie wiem, jak się z tym macie, ale nie ma takiej opcji, żebyśmy wszyscy byli w pierwszej trójce.
No właśnie, badania pokazują, że tam chyba 80% osób określa siebie jako w pierwszych 30%. Ale ocena, w ogóle to jest ciekawa rzecz, a propos tej atrybucji w służbie ego, że ocena pod tytułem, wiesz, jest 17 osób i ty się rozglądasz na przykład o inteligencji, no nie? Rozglądasz się i mówisz, no kurwa 17. Jestem najgłupszy z tego towarzystwa, jest naprawdę rzadka. A prawda jest taka, że ktoś musi być na 17 miejscu, no nie? Znaczy, no, gdybyśmy iloraz inteligencji zbadali, ktoś musi być na 17 miejscu i już. Zbyszku, w tym temacie mam jeszcze parę historii, ale chyba zrobimy dogrywkę, no. Zrobimy jako drugą część.
No może.
Dajcie znać, czy chcecie posłuchać naszych historii związanych z manipulacjami i wywieraniem wpływu, bo przecież jeszcze i słuszność społeczna,
Autorytet.
i autorytet, i prawo Jezu, ności, które jest bardzo ciekawe, czyli kontraktowanie wzajemności, o czym Cialdini mówi. No dużo rzeczy takich, o których warto byłoby porozmawiać. Jeśli sobie Państwo życzą, to my nagramy kolejne odcinki na ten temat. Natomiast a propos wzajemności, pamiętajcie, my dla Was mówimy, a Wy klikacie subskrypcję, dzielicie się tym materiałem.